Wielu z nas wie, że Piotr i Paweł związani są z Rzymem, że są to fundamenty wiary. Jest to praktycznie dwóch najważniejszych świętych, jakich wspomina Kościół katolicki. Ale ja chciałbym dzisiaj zajść troszeczkę z innej strony, <clears throat> ponieważ rzadko kto wie, kto jest patronem grzybiarzy, kto tak naprawdę, do kogo powinniśmy zwracać się z modlitwą, żeby te grzyby znaleźć. Wykazy hagiograficzne wymieniają pod imieniem Piotr dziewięćdziesiąt jeden świętych i trzydziestu jeden błogosławionych, natomiast pod imieniem Paweł pięćdziesięciu sześciu świętych i dwudziestu błogosławionych. Ku czci apostołów świętego Piotra i Pawła wystawiono w Polsce ponad trzysta kościołów. No dlaczego w ogóle ich święto obchodzimy dwudziestego dziewiątego czerwca? I kiedy pierwszy raz się w ogóle oni spotkali i co w ogóle mają wspólnego z grzybami? No to właśnie dzisiaj chciałem powiedzieć. dwudziestego dziewiątego czerwca Kościół Powszechny obchodził uroczystość świętych apostołów Piotra i Pawła. Jeden z nich został nazwany przez Jezusa opoką, drugi natomiast został powołany na apostoła narodów. Zarówno jeden, jak i drugi ponieśli śmierć męczeńską w Rzymie podczas prześladowania chrześcijan przez cesarza Nerona. W Rzymie przed watykańską bazyliką znajdują się ich dwa posągi. Święty Piotr trzyma w rękach klucze, natomiast święty Paweł trzyma w rękach miecz. Tradycja chrześcijańska wspomina, że byli zupełnie różni, ale łączyło ich jedno. Łączyła ich miłość do Jezusa Chrystusa i do Jego Ewangelii. Co jest takiego ciekawego w nich, w tych dwóch postaciach? Obaj odpowiedzieli się za Jezusem i otrzymali nowe imiona. Szymon został nazwany Piotrem, Kefasem, czyli skałą, na której Chrystus zbudował Kościół, natomiast Szaweł po nawróceniu przyjął imię Paweł. Piotr poznał Jezusa i był jego najbardziej zaufanym uczniem. Paweł natomiast spotkał go osobiście, gdy Jezus na, nauczał. On był dopiero tak naprawdę nastolatkiem. Świętych Piotra i Pawła uważa się za współzałożycieli gminy chrześcijańskiej w Rzymie. Pierwsze spotkanie Pawła z Piotrem mogło mieć miejsce w Jerozolimie w związku z prześladowaniem chrześcijan na początku lat trzydziestych pierwszego wieku po Chrystusie. Paweł nawet wspomina w listach, że prześladował Kościół. No i w tym czasie w Jerozolimie przebywał także Piotr Apostoł. Mówi się, że spotkanie miało miejsce tuż po wydarzeniach damasceńskich, czyli już po nawróceniu Szawła i powołaniu go na apostoła przez zmartwychwstałego Jezusa. Piotr i Paweł byli często nazywani też książętami apostołów. Paweł nie należał wprawdzie do grona dwunastu, ale określany jest jako apostoł na podstawie charyzmy i na podstawie powołania. Święty Piotr pozostawił w swojej spuściźnie literackiej dwa listy, które należą do ksiąg Pisma Świętego, natomiast święty Paweł napisał aż trzynaście listów, które są włączone do biblijnego kanonu.
W polskiej tradycji ludowej istniało przekonanie, że po uroczystości świętych Piotrów, świętych apostołów Piotra i Pawła zaczynają dopiero rosnąć grzyby. Ma to swoje odzwierciedlenie w różnych przysłowiach ludowych, na przykład jak w Piotra i Pawła deszcz popada, dużo grzybów zapowiada, albo gdy w świętego Piotra i Pawła deszcz leje, to jeden ze świętych grzyby sieje. Dawniej ludzie byli przekonani, że dzień ten jest pechowy, bo patronat nad nim sprawują aż, sprawuje aż dwóch świętych. No i na podstawie tego dnia ludność przewidywała pogodę. Przykładowo mówiąc, jak Piotr Święty z świętym Pawłem płaczą, to ludzie przez tydzień słońca nie zobaczą. No, tradycja pokazuje, że apostołowie ponieśli śmierć męczeńską tego samego dnia. Święty Paweł poniósł ją w sześćdziesiątym siódmym roku. Tradycja zachowała w pamięci miejsce jego męczeństwa za bramą ostyjską. Jako obywatel rzymski zginął od miecza, natomiast święty Piotr poniósł śmierć męczeńską na krzyżu około sześćdziesiątego czwartego roku za panowania cesarza Nerona. Najstarsze źródła tradycji wskazywały jako miejsce śmierci męczeńskiej Piotra ogrody cesarskie, które rodzina Augusta Oktawiana założyła na brzegu Tybru pod nazwą Pole Watykańskie. Prawdopodobnie w tym samym miejscu w sześćdziesiątym siódmym roku z rozkazu cesarza Nerona został też zabity święty Paweł z Tarsu. Jako obywatel rzymski nie mógł zostać ukrzyżowany ani zabity w granicach wiecznego miasta, został zatem ścięty za jego murami. Już w roku dwieście pięćdziesiątym ósmym obchodzono święto obu apostołów ra-, razem i tego dnia właśnie dwudziestego dziewiątego, y, zostało to święto w roku dwieście pięćdziesiątym ósmym, y, uczczone, tak to nazwijmy. Uroczystość została włączona do obchodów liturgicznych wcześniej, żeby było ciekawiej, wcześniej niż Boże Narodzenie. No i w czwartym wieku w Rzymie czczono tych świętych, celebrując trzy msze święte. Pierwszą w Bazylice Świętego Piotra w Watykanie, drugą w Bazylice Świętego Pawła za murami, no i trzecią w katakumbach Świętego Sebastiana. Kult ten rozszerzał się bardzo dynamicznie w Kościele Zachodnim, no ale i tak samo w Kościele Wschodnim. Wykazy w ogóle hagiograficzne wskazują, jak już powiedziałem, że pod imieniem Piotr jest ponad dziewięćdziesięciu świętych i ponad trzydziestu błogosławionych, natomiast pod imieniem Paweł ponad pięćdziesięciu świętych i ponad dwudziestu błogosławionych. Masa, masa tak naprawdę kościołów jest poświęconych zarówno Pawłowi, jak i Piotrowi, jak i obu, Piotrowi i Pawłowi. Paweł też jest między innymi patronem Poznania. No i Piotr patronuje blacharzom, kowalom, sprzedawcom ryb, murarzom, no a Paweł marynarzom, powoźnikom i tkaczom. dwudziestego dziewiątego czerwca to nie jest w ogóle przypadek, bo tradycja wskazuje na powiązania apostołów Z pierwszymi chrześcijanami, tradycjami rzymskimi. Tego dnia założyli Rzymianie, starożytni Rzymianie oddawali cześć legendarnym założycielom Wiecznego Miasta, czyli Romulusowi i Remusowi. Mówi się, że to oni dali fundamenty do powstania Rzymu. Święci apostołowie natomiast w Rzymie oddali swoje życie, przyczyniając się do rozkwitu wiary. Nadali chrześcijańskie fundamenty temu całemu pogańskiemu światu. No i źródła historyczne wskazują na to, że właśnie dwudziestego dziewiątego czerwca wrócili na miejsce pochówku doczesne, wróciły szczątki doczesne świętego Piotra. Apostoł zginął na Polach Watykańskich, został pochowany na cmentarzu na Wzgórzu Watykańskim i natomiast doczesne szczątki świętego Pawła zostały złożone najpierw w posiadłości świętej Lucyny, a potem trafiły do